Mamy tu oto takiego pacjenta. Dwufunkcyjny kocioł, który grzeje ciepłą wodę użytkową za pomocą takiego małego wymiennika. Tak na szybko zobrazuję. Wymiennik ma cztery króćce. Wejście i wyjście po stronie kotłowej i wejście zimnej wody i wyjście już podgrzanej na instalację, czyli na krany. No i jak zaleje się taki układ twardą wodą, a takiej ci u nas w Gliwicach dostatek, a instalacja stalowa z grzejnikami, to długo nie trzeba czekać. Kocioł nie wytrzymał nawet roku. Ja tam jestem uodporniony już na tego typu widoki, ale Wam pokazuję to jako dowód na to, iż należy zwracać bardzo dużą uwagę na to, czym zalewamy układ. Może jakby tu był zamontowany separator magnetyczny, albo przynajmniej układ zalany inhibitorem, do tego może by nie doszło. A tak mamy awarię, no i serwis, czyli rozbieranko do rosołu, bo tu nie tylko wymiennik, zespół wodny, rury przyłączeniowe z wymiennika spaliny woda, pompa obiegowa, zawór krokowy do przełączania funkcji grzania ciepłej wody użytkowej lub centralnego ogrzewania, no i samego wymiennika spaliny woda. O, a tutaj mamy gniazdo pompy obiegowej. A pompa to nawet mi psikusa zrobiła. Ale wszystko udało się uratować. Kocioł pracuje stabilnie, klient zadowolony, a instalator trochę mniej.